Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, a dzisiaj przedstawiam Wam głośnik bezprzewodowy, wodoodporny marki J B L, a jest to model Flip pięć. Powiemy sobie o specyfikacji, jak również moje subiektywne odczucia, porównując go do mojego pierwszego głośnika bezprzewodowego. Jest to Philips, tak jak możecie zauważyć, w kształcie granata. Serdecznie zapraszam do oglądania. Na samym początku może zobaczymy, co znajduje się w środku, bo z tego, co się orientuję, to jest tutaj małe zaskoczenie, a mianowicie jest różnica, y, w samym zapakowaniu pomiędzy każdym wcześniejszym, y, innym głośnikiem bezprzewodowym Flip, czyli mówię o tutaj o Flipie cztery, trzy i tak dalej. Na pierwszy rzut oka okazuje się nam fajne etui. Jest to zrobione z takiej pianki wzmocnionej. Nie jest to może jakoś mm, bardzo trwałe. Zaraz sobie, y, do tego przejdziemy, ale na pewno podczas transportu coś takiego według mnie naprawdę się przyda. Dobra, przechodząc dalej, co znajduje się dalej w pudełku? Mamy taki oto papierowy kartonik. Ja już się przyznam, ten głośnik już odpakowywałem, działał u mnie na... był wykorzystywany na plenerowej małej imprezie. Tutaj mamy kabelek i oprócz tego mamy a, jakąś dokumentację, którą i tak pewnie nikt nie będzie czytał. Warunki gwarancji i tak naprawdę to wszystko. Zatrzymajmy się może jeszcze przez chwilę przy kabelku. Jest to kabel typu U S B C, yy, sygnowany logiem marki J B L. Tutaj, jak możecie zauważyć, w środku jest to kolor pomarańczowy, który nawiązuje do znaczków marki J B L. Przejdźmy może sobie do samego głośnika, no bo tutaj jest on, yy, gra tutaj pierwsze skrzypce. I Po otwarciu ukazuje się nam głośnik Flip pięć, który ma klasę wodoszczelności I P X siedem, czyli jak najbardziej tego głośnika możemy ewentualnie zamoczyć. Ale na ten temat powiem Wam coś więcej. Może teraz przejdźmy sobie do samego wyglądu. Po lewej, jak i po prawej stronie znajdują się dwie membrany pasywne. Pasywne można zauważyć chociażby po tym, że naciskając tutaj tym palcem z tej strony, ta membrana druga się rusza. Przejdźmy może sobie teraz do czystej specyfikacji tego oto urządzenia, tego głośnika, tego głośnika bezprzewodowego. Zaczynając chociażby od przetwornika, to, to mamy czterdzieści cztery milimetry na osiemdziesiąt milimetrów. Moc znamionowa jest to dwadzieścia watów w R M S-ie. Trzeba zaznaczyć, że Flip pięć posiada tylko i wyłącznie jeden głośnik dwudziestowatowy, lecz wiem o tym, że Flip poprzedni, czyli czwórka, posiadał dwa głośniki, po, każdy po osiem watów. Ale skupmy się na razie na tej dalszej specyfikacji. Pasmo przenoszenia to jest od sześćdziesięciu pięciu herców do dwudziestu kiloherców. Stosunek sygnału do szumu wynosi powyżej osiemdziesięciu decybeli. Jeżeli teraz chodzi o wymiary tego urządzenia, to mamy sto osiemdziesiąt jeden na sześćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt cztery milimetry. Waga, powiem Wam, że do noszenia go w plecaku czy nawet w torebce jest akceptowalna, bo wynosi tylko albo aż pięćset czterdzieści gramów. Tutaj ten głośnik ma oczywiście wbudowany Bluetooth w wersji cztery dwa do komunikacji bezprzewodowej. I teraz zatrzymajmy się na chwilę. Tego głośnika nie da się w żaden inny sposób podłączyć, tylko i wyłącznie poprzez Bluetooth cztery kropka dwa. Co mam tutaj na myśli, że nie podłączymy go zwykłym mini jackiem trzy i pół milimetra. Jeżeli chodzi o rodzaj akumulatora, mamy tutaj litowo-jonowy polimerowy akumulator. Czas ładowania tego akumulatora waha się mniej więcej około dwóch i pół godziny, ale to jest zasługa właśnie złącza U S B typu C. We wcześniejszym Flipie cztery złącze do ładowania głośnika tego bezprzewodowego było wykonane w technologii micro U S B i w tamtym wypadku czas ładowania był no, trochę dłuższy.
I teraz, porównując go jeszcze raz do Flipa cztery, tak jak wspomniałem wcześniej, w tamtej wersji mamy dwa głośniki po osiem watów, tutaj jest jeden mono o mocy dwudziestu watów. Pamiętajcie, że to jest w R M S-ie. Jeżeli chodzi o czas odtwarzania muzyki, w tym wypadku jest to do dwunastu godzin, czyli dokładnie tak samo jak podaje producent w wersji cztery tego oto głośnika. Tylko trzeba tutaj zaznaczyć, tak jak wspomniałem wcześniej, że Flip cztery miał głośniki stereo o mocy każdy po osiem watów. Tutaj mamy mono, dokładnie tutaj się znajduje monogłośnik o mocy dwudziestu watów w R M S-ie. Może przejdźmy sobie teraz do samych przycisków, zaczynając od mojej prawej strony. Tutaj mamy play, pauzę, plus, to chyba wiadomo, do podgłaśniania, minus do ściszania. I może teraz zatrzymajmy się na chwilę przy funkcji J B L Party Boost. Różnica pomiędzy właśnie Flipem pięć Party Boost a Flipem cztery, w której występuje, w tamtej wersji, która występuje J B L Connect, czy tam Connect Plus, bo była, pamiętam, aktualizacja, jest totalne nieporozumienie, że wersję piątkę, że wersję Flipa pięć nie możemy sparować, załóżmy, z głośnikiem Flipem cztery czy Flipem trzy. Według mnie jest to krok wstecz, że załóżmy mój znajomy, czy nawet ja, posiadając, gdybym posiadał model wcześniejszy, Flipa cztery, to nie jesteśmy w stanie połączyć, sparować tych właśnie dwóch głośników. Jeszcze raz przypomnę, pomiędzy Flipem pięć a Flipem cztery, czy nawet Flipem trzy nie jesteśmy w stanie się połączyć, czyli te głośniki nie mogą grać wspólnie, razem, nie mogą zostać sparowane. Według mnie no to jest totalna porażka. Dlaczego? No, no właśnie, no właśnie o tym mówię. Mając już, załóżmy, jeden głośnik Flipa, Flipa cztery, decydując się dodatkowo rozgłośnić i polepszyć jakość yy, odsłuchu, kupując właśnie Flipa pięć, niestety, ale w tym wypadku nie połączymy się. Dlaczego się nie połączymy? No właśnie, ponieważ tutaj są zastosowane dwie technologie. Dużo źródeł wskazywało na to, że Flip cztery, poprzednie flipy będą, dostaną jakąś aktualizację, która wesprze właśnie połączenie pomiędzy starszym modelem, a załóżmy tym modelem. No niestety to się nie stało. Sam byłem, sam byłem mega zdziwiony. Nie mówię, że posiadam starszy model, bo nie posiadam, nigdy nie posiadałem głośnika bezprzewodowego marki J B L. Gdyby mój kolega, załóżmy, miał Flipa cztery, będąc razem gdzieś na jakiejś kameralnej imprezie, to chętnie bym się chciał na przykład połączyć, polepszyć, polepszyć dźwięk, odsłuch, tak jak mówiłem, no, nie, no ale niestety od Flipa pięć mamy Party Boost.
Powiem Wam teraz, dlaczego zdecydowałem się na ten głośnik marki J B L. Dlaczego padł wybór właśnie na Flipa pięć, a nie załóżmy na jakąś inną markę. Bardzo dużo razy jeżdżąc na przykład na rowerze, hulajnodze, czy wychodząc z psem gdzieś na dwór, na jakiś dalszy spacer, sporo razy zauważyłem, że ludzi słucha muzyki będąc na dworze. I co zaskoczyło mnie właśnie, to jakość dźwięku, jak również basu, porównując do wielkości samego głośnika. Po prostu nie wiedziałem, że takie małe maleństwo może aż tak dobrze grać. Co mam tutaj na myśli? Przede wszystkim czystość dźwięku, głośność, jak również siła basu, która wydobuje się właśnie z tych oto głośniczków basowych. No to jest coś naprawdę niesamowitego, że takie małe maleństwo potrafi aż tak pierdyknąć. Dam może szybkie porównanie, mniej więcej samochód sportowy, który ma trzysta koni, porównując go na przykład do Fiata sto dwadzieścia sześć P, czyli potocznie mówiąc malucha, który miałby na przykład pięćset koni. Dlatego byłem mega zdziwiony, widząc właśnie takie maleństwo, a grając aż tak potężnie. I dlatego postanowiłem, że takie urządzenie musi znaleźć się u mnie w domu, aby wykorzystywać właśnie na jakichś plenerowych wyjazdach, gdzie nie ma możliwości szybkiego włączenia muzyki z odpowiednią jakością dźwięku. Zapomniałem tutaj dodać, że z tej strony posiadamy logo modelu, czyli Flip pięć. Ten pasek jest cały gumowany, więc nie ma o co się martwić, że podczas położenia go na przykład na ziemi, czy nawet na kamieniach, czy nawet w wodzie coś nam się tutaj zniszczy. Według mnie te materiały są naprawdę bardzo dobrze zrobione, super spasowane jest to urządzenie. Odpowiednio ciężkie, o tym mówiłem. Obok mamy tutaj przycisk do uruchamiania tego urządzenia, a obok przycisk Bluetooth, ikonka Bluetooth do połączenia, na przykład ze smartfonem. Ale wracając właśnie do porównania, przedstawię Wam małe porównanie tego oto głośnika. Jest to głośnik bezprzewodowy marki Philips, model S B T trzydzieści łamane na zero zero, w kształcie, tak jak widać, granata. Był i jest, jest to mój pierwszy głośnik bezprzewodowy. Zdecydowałem się właśnie na Philipsa. Wybrałem go sugerując się rozmiarem, jak również ceną. Nigdy tego wcześniej głośnika yy, nie słuchałem, ponieważ nawet nie było takiej możliwości w sklepie na tamte lata. No ten głośnik ma już swoje parę lat i jedyna różnica na plus, jeżeli chodzi właśnie o ten głośnik, porównując do Flipa pięć, to jest tutaj Mikrofon. Mamy tutaj mikrofonik, dzięki temu możemy prowadzić sobie również rozmowy. Niestety we Flipie pięć brakło właśnie tej opcji, aczkolwiek dziwię się, ponieważ we wcześniejszych flipach mikrofon był, a w tym modelu po prostu go zabrakło. Nie mam pojęcia, czy to chodzi o cięcie kosztów, czy o jakiś inny powód, no ale wydaje mi się, że jeżeli starszy model miał, więc nowszy powinien mieć również to samo, plus adekwatnie coś więcej. No w tym wypadku jest on minimalnie większy od poprzednika, jak również posiada mocniejszy głośnik, ale z drugiej strony posiada tylko jeden, a nie dwa głośniki. Ostatnio ten głośnik przeszedł tak naprawdę chrzest. Byliśmy ze znajomymi na cały weekend i głośnik naprawdę dawał radę, rozkręcał imprezę. W zupełności coś takiego wystarcza. Czy to w pomieszczeniu, czy nawet na dworze, spokojnie. Oczywiście, mając mocniejszy model, czy to na przykład Charge'a, czy Extrema i tak dalej, to oczywiście byłoby o wiele lepiej. No ale trzeba tutaj wziąć pod uwagę, że ten głośnik jest w takiej cenie, w jakiej jest, czyli kosztuje on około czterysta złotych. I tak naprawdę tyle. Teraz może sobie sparujemy ten głośnik i ten i zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy jakością dźwięku, jak również basu. Albo słuchacie to na swoich głośnikach, albo na głośnikach, które są wbudowane w laptopie, ale mniej więcej będziecie mieć porównanie, jak to tak naprawdę wygląda. Aby sparować głośnik z obojętnie jakim urządzeniem, wystarczy tutaj kliknąć przycisk od uruchamiania go. Usłyszycie teraz dźwięki, że urządzenie zostało uruchomione. Zapomniałem jeszcze dodać, że tutaj jest pokazany wskaźnik baterii. Aby sparować urządzenie z telefonem, wystarczy nacisnąć przycisk Bluetooth jednokrotnie. Teraz wybieramy ten głośnik z naszego urządzenia Bluetooth. Łączymy się i połączono do obsługi dźwięku. Czyli w tym momencie głośnik jest już sparowany z naszym telefonem. Jesteśmy teraz na bibliotece audio YouTube'a, czyli możemy sobie odtwarzać muzykę bez żadnych konsekwencji. Teraz może chwilę posłuchajcie.
A teraz połączmy sobie ten głośniczek i włączmy sobie dokładnie tą samą muzykę. No i jesteśmy połączeni właśnie z tym Philipsem S B T trzydzieści. Uruchomimy sobie dokładnie teraz ten sam kawałek i posłuchajcie. Dokładnie ustawimy sobie na tą samą głośność. Jest taka różnica z basem. Może podgłośnimy sobie maksymalnie. No i tak jak słyszeliście, no ten głośnik jest nieporównywalnie lepszy. Może kosztuje trochę więcej, ale jeżeli chodzi o jakość, głośność i basy, no to jest coś naprawdę wspaniałego. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. To wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi nie tylko, to sprawdź moje inne filmy i nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.